Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym wam pokazać program, w którym będziecie mogli stworzyć swój pierwszy projekt obsługiwany przez drukarkę trzy D. Gdy już kupisz i poskładasz swoją drukarkę, zaczynasz pobierać i drukować projekty dostępne w internecie, ale przyjdzie taki moment, w którym będziesz chciał stworzyć swój własny projekt. Dlatego przychodzę Ci z pomocą i przeprowadzę krok po kroku w programie, który umożliwi Ci stworzenie Twojego pierwszego projektu. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Ok, a więc zaczynamy. Pierwsze, co będziecie musieli zrobić, to wejść na stronkę tinkercad kropka com. Link do tej strony znajdziecie w opisie pod filmem. Wchodząc na tą stronę, będziecie musieli się zarejestrować jako nowi użytkownicy, żeby po prostu rozpocząć swoją przygodę z projektowaniem. Po zarejestrowaniu się wystarczy się zalogować. Ja jako że posiadam już konto, także się zaloguję i pokażę Wam, jak ten program działa. Po zalogowaniu się zobaczycie mniej więcej coś takiego. Ja tutaj mam już porobione jakieś projekty, Wy tutaj będziecie mieć puste okno. Będziemy musieli teraz nacisnąć sobie utwórz nowy projekt. Program nam się właśnie uruchomił. Jak mogliście zauważyć, program jest przeglądarkowy, nie musieliśmy nic pobierać i zinstalować. Jest całkowicie darmowym programem, dlatego właśnie jest idealnym programem dla tych początkujących, którzy dopiero zaczynają tą swoją zabawę z drukarką trzy D. Chcieliby coś zacząć projektować, a nie chcą wydawać po prostu pieniążków na jakieś programy. Jest bardzo łatwym programem, intuicyjnym, dlatego właśnie dzisiaj Wam postaram się w tak w skrócie pokazać, jak z niego korzystać, żeby Wam po prostu było łatwiej zrobić ten swój pierwszy projekt. Zacznijmy od tego, co widzimy tutaj teraz na ekranie. Ten duży, wielki kwadrat to jest stół naszej drukarki. Lewy dolny róg to jest przód. Pierwsze, co będziecie musieli się nauczyć, to poruszanie się tym stołem, czyli prawy przycisk myszy. Robimy góra-dół lub obracamy nasz stół, scrollem przybliżając, przybliżamy i oddalamy, a wciskając scrolla możemy również tym stołem po prostu przesuwać. Kolejną rzeczą jest tutaj ta prawa strona naszego monitora. Jak widzicie, są tu jakieś kształty. Wystarczy, że będziemy przenosić te kształty, przytrzymując lewy, lewy przycisk myszy na stół. Jeżeli tych kształtów byłoby mało, otwieramy sobie tutaj pasek i wybieramy sobie jakieś inne kształty, jeżeli chcemy jakieś znaki, cyferki. Możecie też tutaj sobie to wybierać. My sobie skorzystamy z tych podstawowych kształtów, żeby omówić je na sam początek. A więc na sam początek przenieśmy sobie ten kwadrat na stół. Jak możecie zauważyć, wystąpiły tu jakieś punkty. Tymi punktami będziemy mogli po prostu, przytrzymując lewy przycisk myszy, powiększać lub pomniejszać nasz obiekt. Tym robimy góra-dół. Możemy również wpisać daną wartość, jaka nas interesuje. W tym przypadku trzydzieści trzy to są milimetry, czyli trzy centymetry, trzy milimetry. Tu są, tu są trzy centymetry, cztery milimetry. Strzałeczką do góry możemy przenieść cały klocek.
Oraz tutaj tymi możemy sobie go obracać w jednym, jak i w drugim kierunku. Przerzucając jakikolwiek kształt na stół roboczy, zawsze otworzy nam się tu takie okno, w którym będziemy mogli również wpisać wartości, jakie nas interesują, ale również na przykład w tym przypadku możemy sobie wyrównać te krawędzie, używając tutaj tej opcji promień. Kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, będzie wycinanie oraz wyrównywanie. Powiedzmy, że w tym tutaj naszym kształcie będziemy chcieli coś wyciąć. Wybieramy sobie kształt z, dane, z naszej listy, przerzucamy go sobie na stół. Powiedzmy, niech to będzie ten. Powiększymy go sobie. Również dźwigniemy go do góry. W tym miejscu naciskamy sobie teraz otwór. Jak widzicie, kształt stał się przezroczysty. Najeżdżamy jeden na drugi. I musimy teraz ustalić środkowy punkt. Czyli łapiemy sobie dwa razem. I w tym miejscu tutaj mamy opcję wyrównaj. Tutaj pojawiły się nam takie punkty, do którego miejsca chcemy wyrównać. My chcemy mieć centralny środek, czyli robimy te dwa punkty, żeby stały się takie szare. Łapiemy znowu razem i naciskamy w tym miejscu grupuj. W lewym górnym rogu mamy tutaj takie opcje jak duplikuj, usuń lub cofnij do tyłu. Duplikowanie pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, czyli zaznaczamy sobie element, naciskamy duplikuj i przesuwamy lewym przyciskiem myszy nasz obiekt, czyli się zduplikował w tym momencie. Jeżeli chcielibyśmy to zrobić jeszcze raz, robimy właśnie to w ten sam sposób, czyli zaznaczamy duplikuj, już automatycznie teraz został zduplikowany. Możemy również cofnąć, jeżeli coś nam poszło nie tak, o jeden do tyłu na przykład, lub po prostu usunąć nasz obiekt, który nam nie pasuje. Wiecie już, jak wycinać, jak wyrównywać, jak duplikować elementy. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak można ze sobą scalić dwa elementy. Hmm, powiedzmy, że zróbmy sobie kopię tego i będziemy chcieli je scalić mniej więcej w taki sposób. Łapiemy je razem i robimy grupuj. W tym momencie one się ze sobą zlały i możemy nimi poruszać po stole. Program również umożliwia nam rysowanie naszego projektu. Wystarczy, że przeniesiemy sobie tutaj ten element na stół. W tym momencie widzimy rzut stołu z góry i możemy sobie zacząć coś tam malować. Powiedzmy, że to jest nasz tam przykładowy projekt. Jeżeli jesteśmy pewni, że to ma tak wyglądać, tutaj mamy podgląd, wciskamy sobie gotowe. I widzimy teraz już gotowy projekt na naszym stole roboczym. Jeżeli chcemy go edytować, klikamy edytuj i znowu widzimy ten projekt z góry. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą, jaką chciałbym Wam pokazać, jest przesuwanie elementów po stole. Powiedzmy, że weźmiemy sobie tutaj ten kwadrat na stół Zrobimy sobie zbliżenie. I oryginalnie tutaj, uruchamiając ten program, mamy ustawione, że przesunięcie jest o jeden milimetr, czyli powiedzmy o taką kratkę. Jeżeli chcielibyśmy, żeby to przesunięcie było bardziej dokładne, ponieważ tam tworząc jakiś projekt potrzebujemy tej dokładności, możemy sobie tutaj zmienić na jedną dziesiątą milimetra. Jeśli mamy już gotowy projekt i chcemy go wydrukować, wystarczy, że teraz naciśniemy sobie eksportuj. Wybieramy sobie plik S T L i plik zostaje zapisany na naszym komputerze. Wystarczy, że teraz wrzucimy go do programu Cura i rozpoczniemy drukowanie. Program umożliwia nam również importowanie projektów. W tym przypadku przechodzimy sobie na przykład do strony Thingiverse, pobieramy sobie dany projekt i coś nam w nim nie pasuje, chcielibyśmy go przerobić. Wystarczy, że przejdziemy do naszego programu, klikamy importuj, wybierz plik i wybieramy wcześniej pobrany projekt. Jak mogliście zauważyć, program wcale nie jest taki trudny w obsłudze. Zobaczcie teraz w przyspieszonym tempie, jak wygląda mniej więcej projektowanie breloczka do kluczy. Mam nadzieję, że tym poradnikiem przynajmniej trochę pomogłem Wam w tworzeniu Waszego pierwszego projektu. Jeśli znacie podobne programy, napiszcie ich nazwy w komentarzu pod filmem. Ja dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem oraz subskrypcji. I do zobaczenia w następnym odcinku.